Znowu przeglądam obrazki, bo nie mogę spać. Odkąd nie zakładam maski, wszędzie moja twarz. Zaglądają do relacji, chyba chcą nas znać. Czemu tak, że ty i ja? Wrzucam na luz, tak jak na plażę kąpielowy strój. Nie chcę tych bluz, lubię je zimą, gdy pachną zapachem twoich perfum.
Moje 5 minut trwa już prawie rok. To początek! Robię krok. Obowiązek! Dać wam jak najlepszy content. Ile to jest milion osób? Staty wam rozwalą głowy. Ponad 17 pełnej.
Padłam na twój trop, spotkał mnie twój wzrok. Tak w biegu byłeś jak ze snu. Pierwszy tańca krok, pierwszy dotyk rąk.
Chwilę tylko zimą, życie ma tak wiele barw. Wszystko wali mandaryną, choć nie leci every night. Za to All I want for Christmas leci w domu cały czas.
20 listopada wszystkie oczy na nas. Po raz pierwszy w życiu wokół taki duży lincz. Długi dzień, długa noc, trochę poczytałam. Głupia deska logopeda, błąd popełnił.